Dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj przychodzę do Was z recenzją pianki Magic Bronze z Bielendy i rozświetlacza do ciała Color Control C C dziesięć w jednym. Więc jeżeli jesteście zainteresowani, to zapraszam Was oczywiście na dalszą część tego filmu. Zacznę od pianki brązującej Magic Bronze do jasnej karnacji. Ja już ją używałam cały rok w tamtym roku, bo moje ciało oczywiście przez pracę nie widziało słońca. I teraz chciałam Wam przeczytać, co tutaj producent mówi o tym produkcie. Wyjątkowy produkt brązujący do ciała, pozwalający w krótkim czasie uzyskać efekt naturalnej opalenizny. Pianka już w trakcie aplikacji nadaje skórze bardzo delikatn-, delikatnego złotego koloru, który zostaje wzmocniony w ciągu trzech do pięciu godzin po zastosowaniu. Delikatna formuła lekkiej pianki idealnie rozprowadza się po całym ciele, pozwalając na dokładną i równomierną aplikację, co minimalizuje powstanie smug, zacieków czy plam. Pianka jest wydajna, szybko się wchłania i pielęgnuje skórę. Efekt opalenizny utrzymuje się <laughs> nawet do kilku dni. Kochani, zgadzam się w stu procentach z tą opinią. Przez to, że ja mam ten produkt, yy, rok, drugie opakowanie już mam tego produktu, wiem o nim naprawdę dużo, wiem jak się zachowuje skóra, jak się położy na suchą skórę, wiem jak się położy na skórę, która powinna być przygotowana, a za chwilę Wam powiem o przygotowaniu, o najlepszym położeniu tej pianki, ale jest to produkt, który idealnie nadaje się do takich bladziochów jak ja. Ja jestem biała strasznie, strasznie, naprawdę strasznie. Jak na to, że mam, y, ogólnie ciemne włosy i ciemne oczy. No to <laughs> i kiedyś jak byłam dzieckiem, to się po prostu opalałam bardziej, ale przez to, że moje ciało nie widziało słońca przez dobre pięć lat, to ta cała opalenizna tak naprawdę mi zeszła i muszę się posiłkować tym produktem. Jak najlepiej przygotować ciało do aplikacji tej pianki? Najlepiej jest wykonać tutaj depilację, jeżeli chodzi o nogi, to depilację, ale maszynką do ciała, bo ta maszynka do ciała zrobi nam również peeling, yy, zdejmie nam trochę tą warstwę luźną rogową skóry, skóra będzie gładsza, a włosków nie będzie, więc taka skóra będzie idealnie przygotowana pod tą piankę. Ale jeszcze przed jej nałożeniem należałoby nałożyć na nogi na jakiś czas przed aplikacją tej pianki nawilżający balsam. Ale co to znaczy nawilżający? To znaczy taki, który nie zostawiłby filmu tłustego, tylko by się dosyć szybko wchłonął.
A jeżeli byśmy chcieli nie mieć właśnie tych plam i smug, to na miejsca takie jak kolana czy wokół stopy, jak mamy stopę, to wokół stopy i tutaj z tyłu jak mamy mm, ścięgno Achillesa, no wiecie, o co mi chodzi, to też mamy tu w tym miejscu bardziej suchą skórę, to warto by było tam zaaplikować jeszcze raz ten sam balsam albo dać go troszkę więcej, żeby produkt, czyli ta pianka brązująca, którą nałożymy, żeby ona w tym miejscu osadziła się jak najmniej, bo my mamy tam najbardziej suchą skórę. Nie ma problemu przy nakładaniu tej pianki, ja ją nakładam dłońmi, z tym, że muszę pamiętać o tym, żeby później dłonie bardzo szybko umyć i żeby moje dłonie również nie były suche, bo ostatnio tak nie domyłam za dokładnie i gdzieś tam tu właśnie między palcami mi się trochę przybarwiło, no bo jakby ta skóra bardzo sucha złapała yy, ten pigment. Przy aplikacji pianki ja Wam polecam od zaczęcia dwóch pompek, czyli bierzecie dwie pompki, rozdzielacie je na dwie ręce yy, i jeżeli zaczynacie na przykład od łydki, bo ja tak od łydek zaczynam, łydka, udko, później trochę jak mi zostaje, to stopa i tam, gdzie mam już najmniej, no to ewentualnie właśnie kolano, czy te takie ym, trudniejsze miejsca. No jak mamy te dwie pompki, to jakbyśmy zaczynali od boków łydki i przechodzimy sobie na górę. I tak samo z udem. Boki, góra i osobno tył. Ja sobie schnę, odczekuję sobie tak dziesięć minut, chodzę sobie w majtkach po domu, żeby wyschnąć jakby z tej pianki. Ona się bardzo szybko wchłania i dobrze ją widać, gdzie ją zaaplikowaliśmy. I najlepiej by było, gdybyśmy mieli później już, jak ona wyschnie, piżamę, która jest luźna. Nasunęło się moim widzom na Instagramie, bo już na Instagramie przedstawiałam te produkty i opowiadałam, że nagram ten film, pytanie, czy pianka brudzi ubrania. Otóż aplikacja pianki najlepiej jakbyście zaaplikowali ją właśnie wieczorem, jak idziecie spać. Najlepiej by było, gdybyście mieli piżamę, ym, która właśnie nada się do wybrudzenia, ponieważ y, ja zauważyłam u siebie na mojej piżamie, że jednak ten produkt barwi, ale nie barwi na tyle, żeby nie dało rady tego wyprać. Ja w pracy mam również białe spodnie i przez to, że się pocimy, bo w nocy również się pocimy, ja w pracy też się pocę, jak, zwłaszcza jak były wakacje, To również jakby przez to wydzielanie tego potu ten barwnik się odkłada na tych spodniach, ale jak już wcześniej powiedziałam, nie ma problemu z umyciem. Ten barwnik nie przebija spodni ani piżamy tak, żeby to było widać. Widać tylko w środku od tej strony, która styka się z ciałem. W przypadku, gdzie y, na przykład mielibyście białą sukienkę i zaaplikowany właśnie ten balsam, a sukienka albo ubranie by było luźne, to nie ma takiej możliwości, żeby się to po prostu ym, odbarwiło ym, na ubraniu, bo robi się to tylko wtedy, kiedy się bardzo spocimy i kiedy to ubranie przylega nam do skóry. Jak możecie zauważyć, jest duża różnica między tutaj nogą po aplikacji zaaplikowaną, a tą nóżką prawą, na której nie ma w ogóle tego bronzera, samoopalacza. Noga wygląda tak zdrowo, szczuplej. I to jest po jednej aplikacji. Trochę miałam problem z, tutaj jak możecie zauważyć, z tą częścią i jednak z stopą, bo trochę za dużo dałam tego, mm, tego samoopalacza na stopę, ale postaram się umyć trochę stopę, bo gdzieś tam porobiły mi się zacieki przez to, bo normalnie tak wcześniej nie miałam, ale teraz jestem w ciąży, więc mam bardzo suchą, przesuszoną skórę. No i tutaj zgięcie, wiadomo, ale trzeba rozprostować, żeby równo położyć. No i trochę właśnie za dużo dałam, ale to jest właśnie efekt po jednej aplikacji, tak? Po jednej aplikacji. Ja wrócę do Was, żeby pomalować tą nogę raz, a tą nogę drugi raz, żebyśmy zobaczyli, czy da radę po prostu dozować ten efekt tego samoopalacza. Ale wygląda naprawdę ładnie, szczupło, zdrowo, no super. Jak możecie zauważyć, ta lewa noga jest ciut ciemniejsza, nie wiem, czy to widać, ale uwierzcie mi na słowo, nie widać, że ta lewa właśnie ma, jest ciemniejsza, a ta prawa jest jaśniejsza, więc kolorek można budować.
Tą pianką oczywiście można budować opaleniznę. Ja na przykład jak się naturalnie opalam, to niestety nie chcą mi się opalać nogi. Ja już mam zjarane na maksa tutaj dekolt ramiona, już schodzi mi skóra, a nogi nie chcą mi się opalać. I jak już ja się wymęczę, wyleżę i one się opalą, to one się opalą w ciapy, tak naturalnie w ciapy. Więc ten pierwszy efekt nałożenia tym pie-, tej pianki może być ala naturalny, czyli możecie rozłożyć to tak, że to one będą delikatnie jakby muśnięte słońcem. Tak właśnie taka naturalna opalenizna. Ja na filmie dałam y, troszkę więcej, żeby równomiernie pokryć y, nogi. No to to jest u mnie taka opalenizna, to ja bym musiała się chyba z dwa miesiące opalać. I kolejny dzień jak do Was przyszłam, to właśnie mam tą piankę nałożoną jakby jeszcze raz. Można budować ten efekt. Ym, pianka, jeżeli nie zmywacie, jeżeli nie myjecie się w detergentach, tak, bo ja na przykład swoich nóg nie myję, przez to, że ogólnie teraz w ciąży mam bardzo suche nogi, to to co jakby spływa, jak się myję w tych miejscach, gdzie y, powiedzmy skóra się bardziej przetłuszcza i piana ze mnie spływa, no to ona jakby myje te nogi, ale ja jakby bezpośrednio nóg nie, nie aplikuję na nie żelu i nie, nie myję ich, więc u mnie ta opalenizna utrzymuje się około tygodnia. Czy po tej piance robią się zacieki? Powiem tak, jeżeli nałożycie mm, po prostu nierównomiernie, no to oczywiście, że Wam się zrobią zacieki. Albo gdy macie bardzo suchą skórę i właśnie jej nie nawilżycie. A ja teraz w ciąży mam bardzo suchą skórę, a czego nie mam? Właśnie balsamu do ciała nie mam. Ale pokazało mi to, że ten produkt wcale nie wygląda źle nałożony na taką suchą skórę. Mm, jakby, no, cieszę się, że tak nie, nie jestem w ciapy. Ale na przykład już właśnie bliżej takich stref ciężkich typu stopa, no to tam na stopie sobie narobiłam właśnie takich plam i zacieków. I byłam właśnie zaskoczona, zaskoczona, zastanawiałam się, przepraszam, zastanawiałam się, czy jestem w stanie to szczotką domyć. Trochę taką szczotką do ciała to domyłam i jakby pokryłam drugą warstwą jeszcze raz. No i nie ma problemu. Jak już sam producent tu wszystko napisał, z czym się zgadzam, że się łatwo aplikuje, szybko się wchłania, na długo starcza, no ta, taka pianka starczyła mi na całe ciało, nie tylko na nogi, ale ja całe ciało, yy, stosowałam ją na całe ciało oprócz twarzy, o czym później powiem. To ja ją używałam całe lato po prostu. Całe lato używałam, więc ten produkt jest naprawdę bardzo wydajny. Ale muszę powiedzieć o jednej rzeczy, o zapachu.
Zapach jednak jest wyczuwalny w porównaniu do innych samoopalaczy, których zapach znam, wręcz smród ich znam, to ja czuję ten samoopalacz. Czuję go, po prostu, że to jest zapach samoopalacza. Może nie jest aż tak intensywny, ale po prostu czuję go. To, co zauważyłam, jak mamy nogi pokryte, yy, ciało w ogóle, jak mamy pokryte ty, tą pianką, to ono jest bardziej takie yy, delikatne, takie właśnie nawilżone. Ja Wam tutaj skład tego podam tej pianki. Jak już wcześniej powiedziałam, nie polecam stosować na twarz, bo jednak Bielenda ma inne produkty, które są przeznaczone do twarzy i zresztą sami o tym często powtarzają. Nie powiedziałam najważniejszego. Jak chodzi o kolor, kolor jest naturalny. Ja jak kiedyś w życiu się opaliłam, to właśnie to był taki kolor mojej skóry. I uważam, że tak, ta pianka jest dla osób, które się nie opalają i nie chcą się opalać, albo które się opalają i opalają się w ciapy i wręcz chcą jakby zatuszować yy, to, że mają nierównomiernie pokrytą skórę swoim własnym barwnikiem. I drugi produkt, który jest nowością Bielendy, Color Control dziesięć w jednym. Ja bym nazwała to takim rozświetlaczem właśnie do ciała. Dobrze jest tu napisane. Rozświetlający jedwab do ciała. Zgadzam się. Dobrze. Co tam producent pisze o tym produkcie? Jeden kosmetyk, dziesięć korzyści dla skóry. Pierwszy. Natychmiast w sposób perfekcyjny udoskonala wygląd skóry. Zgadzam się. Wyrównuje kolor, nadaje skórze ładny odcień. Zgadza się. Pięknie rozświetla. Idealnie wygładza. Nadaje ciału efekt satynowego blasku w stylu glamour. Wspomaga nawilżenie skóry, likwiduje szorstkość, daje efekt jedwabistej w dotyku skóry, poprawia ogólną kondycję skóry. No, kondycję, no to zobaczymy po czasie. Sprawia, że ciało wygląda piękniej. Zgadzam się. Ogólnie na dziewięć się zgadzam. Yy, na ogólnie przedostatni, no to czy poprawia ogólną kondycję skóry? No to mi chodzi jakby o stan skóry. To zobaczymy po długotrwałym stosowaniu, ale ogólnie tak. Ja z tego produktu jestem bardzo zadowolona. On wszedł do Rossmanna teraz w maju. Yy, czytałam na jego temat opinię, bardzo się zainteresowałam i naprawdę zgadzam się z tymi, yy, z tym, co napisał o tym produkcie właśnie producent. Teraz o kolorze tego produktu trochę opowiem. Kolor jest taki jakby lekko różowy, taki jakby chłodny, z duży, z małymi drobinami, które są chłodne i z większymi drobinami, które są złociste, tak jakby brokatowe.
Ale musi być neutralny, bo nałożony na taką skórę, jak ja mam teraz, to wygląda tak, jak na tej mojej nodze będziecie mogli zobaczyć, wygląda, wpasowuje się, gdzie ta moja noga wygląda trochę jak noga u kury, jest po prostu biała i wygląda źle, naprawdę niekorzystnie, a nałożony na ten samoopalacz, który jest no w kolorze właśnie takim ym, tutaj karmelowym, takim naturalnym, złocistym, jak naturalna opalenizna, to jeszcze ją podbija i wygląda to naprawdę cudownie, więc musi to być neutralny kolor odcień, bo inaczej odcinałby się na tym produkcie. Te produkty dwa by ze sobą nie współgrały, a razem wyglądają super. Ogólnie produkt wygląda na skórze jak rozświetlacz. Naprawdę tak typowy po prostu rozświetlacz w płynie. Dobrze się utrzymuje na skórze, jeżeli y, ciuchy mamy luźne. Ja go nałożyłam na ręku i teraz Wam go pokażę, jak wygląda efekt nałożony na dłoni. I o moją dłoń przez pół dnia pocierała się koszula, która była luźna i jakby w ogóle mi te drobinki nie zniknęły. Ale jak później moje nogi włożyłam w dżinsy, no to jakby zostało mi to rozświetlenie, ale jakby ten nadmiar i te większe drobinki, one po prostu zniknęły, musiały się wetrzeć w spodnie. No ale to logiczne jest, że ktoś używając taki produkt, no nie, nie będzie nosić po prostu jeansów, tak? Chcąc pokazać pięknie rozświetlone nogi. Nie brudzi ciuchów, myślę, że to jest bardzo ważne. Można go zaaplikować i on po chwili robi się suchy i można od razu zakładać y, ubranie, kieckę i pokazywać się światu. On ma taki skład, który ja Wam wypiszę, że nie trzeba przed nim y, stosować y, nawilżenia dodatkowego, bo on przez to, że ma bardzo wysoko w składzie silikony, a silikony to są emolienty i one hamują odparowywanie wody z naskórka i one tworzą na skórze film wygładzający, no to już to podziała jak takie nawilżenie, re, no natłuszczenie dla naszej skóry, tak? Pośrednio nawilżające ma działanie wtedy, więc nie trzeba przed, niego, przed nim aplikować mm, balsamu. Napisałam sobie o nim kilka rzeczy, że wyrównuje koloryt, tuszuje drobne niedoskonałości, siniak, którego będziecie mogli zauważyć, niestety delikatnie go zatuszował, ale ja mam tam dosyć dużego jakby siniaka, niby mi włosek wrastał, ale coś aż taki siniak zrobił. Lekko przyciemnia skórę. Tak naprawdę delikatnie widać to na filmie, widać to na zdjęciach. Jak ja mam teraz bardzo suche nogi, to ja go dałam naprawdę bardzo dużo, czyli tak jak samoopalacz dawałam po dwie pompki, w sumie maksymalnie cztery pompki na łydkę, to jeżeli chodzi tu o łydkę, To ja chyba z osiem pompek dałam, żeby mi to tak wszystko ładnie pokryło, żeby to było równomierne, żeby równo ten produkt był rozprowadzony. Pachnie on jak takie cięższe perfumy na zimę, właśnie nie takie letnie, więc może ten zapach być troszkę duszący. Mi on ogólnie nie przeszkadza. Co dziwne, zmywa się pod wpływem wody bez mydła. A teraz o obu produktach. Obu produktów nie nakładałabym na twarz. Jak już wcześniej powiedziałam, producent ma inne produkty na twarz, które są rozświetlające albo brązujące. Jeden nałożony na drugi wygląda, ach, nieziemsko tak naprawdę. Aż sobie musiałam to napisać, aż muszę Wam przeczytać. Yy, wygląda jak nogi na ściance. Tak, dokładnie. Zniewalająco, niezwykle zdrowo i atrakcyjnie. Dokładnie. Czyli jeżeli jest nałożony bezpośrednio na taką bladą nogę jak ja mam, to automatycznie ta noga wygląda, jakbym miała założone takie rajstopy jasne z takim połyskiem. Nie wiem, jak to się nazywa, ale taki to jest efekt rajstop. A nałożony ten właśnie rozświetlacz na ten samoopalacz podbija po prostu, no, wygląda to tak pięknie razem. No, możecie zobaczyć na, na filmie, bo mi tutaj brakuje aż słów. Wygląda to na taką zdrową skórę, zdrową osobę. Noga jest naprawdę bardzo, wygląda pięknie i atrakcyjnie. Ktoś mi się nawet zapytał, czy właśnie stosować, czy bym zastosowała na twarz, ale jak już powiedziałam, producent ma inne produkty do twarzy, a dlaczego bym nie zastosowała na twarz? Przez silikony, które są zawarte na przykład w tym, bo silikony mogą nam zapchać twarz, więc jeżeli producent stworzył inne produkty do twarzy, to po co tutaj robić sobie pod górę? A teraz najlepsza akcja. Jeżeli źle zaaplikujecie ten samoopalacz, co ja zrobiłam na stopie, no bo po prostu, tak jak Wam wcześniej powiedziałam, to możecie zatuszować to rozświetlaczem. I zauważyłam, że w tych partiach, gdzie nawet na nodze nałożyłam go trochę za dużo, że chciałoby się ciut mniej, ale ten efekt i tak wygląda naturalnie, to to tak jakby normalnie maskuje efekt nierównomiernej aplikacji tą pianką. I oba te produkty można nakładać dłonią, a to jest dla mnie bardzo ważne. A teraz pokażę Wam, jak pięknie wyglądają moje nogi. Ale zanim pokażę Wam nogi, to ja muszę posmarować sobie dekolt, żebyście zobaczyli, jak dekolt wygląda, jak rozświetlacz wygląda na dekolcie. No i jak to wygląda? Tutaj mam, a tutaj jeszcze nie mam. Jeszcze sobie trochę dosmaruję, czyli jakby dwie pompki mi, mi wyjdą. O, ale po prostu Wygląda naprawdę pięknie. Mm. Super. Mm. A zobaczcie, jakie to jest fajne, naprawdę. Nie musicie się specjalnie opalać. O jeny. Super. A jeszcze Wam powiem, że ten efekt, w ogóle ten rozświetlacz jest dla osoby na pewno, pokazuję ręce, bo mogą mi się świecić, tak? Świecą mi się. Ten efekt będzie idealny dla jednak sroczek, bo ktoś może być zszokowany, jak zobaczy tą ilość rozświetlenia, bo to jest, jak już Wam na filmie pokazałam, to jest taki błysk równomierny w miarę i w tym są wtopione duże drobinki, jakby drobinki, duże brokaty, ja bym nawet tak to powiedziała, ale mówię, dla mnie, dla mnie efekt po prostu a, bajka! Teraz na prawą nóżkę nałożyłam właśnie Color Control. Możecie zobaczyć, jak się pięknie mieni. Właśnie to jest taki ala rozświetlacz do nóg. Wygląda naprawdę przepięknie. A widać to, że właśnie jest taka tafla. Bardzo ładnie wyrównana jest koloryt skóry. Delikatnie przyciemniony, ale delikatnie zatuszowane wszystkie pajączki. No te większe, tak jak tutaj, przybijają i tak jak siniaka mam gdzieś tutaj, o, również nie został zakryty tak mocno, ale e, no efekt jest naprawdę, uwierzcie mi, powalający. A tutaj mamy no taki bardziej mat, z, y, matowy efekt teraz przy, przy tym, bo tutaj mamy typowe rozświetlenie. Ale i jedno, i drugie wygląda pięknie. Teraz ten sam kolor control nałożę właśnie na tą nóżkę lewą.
I kolor Control dziesięć w jednym nałożony jest na obie nóżki. No, prezentują się przepięknie. O, naprawdę super produkt. Nie wiem, która noga mi się teraz bardziej podoba. Ta z samoopalaczem wygląda na żywo szczuplej, bo ja mam takie wrażenie. No po prostu, no uwidacznia bardziej mię-, mięśnie, moim zdaniem bardziej widać. Ale no przepięknie to wygląda. Warto, naprawdę warto.
Macie tutaj taflę, kolor Control kontra samoopalacz. Mm, przepięknie wygląda i jedna, i druga noga. Bardzo po prostu korzystnie, naprawdę. Przepięknie wygląda ten rozświetlacz, mimo że nie ma teraz słońca, wygląda bardzo naturalnie. No pięknie przykrył te niedoskonałości na moich nogach. Może nie przykrył większego tutaj zmiany po wrastającym włosku, ale wygląda po prostu mega, mega pięknie, jak rajstopy w sprayu. A to, to jest po prostu i tak petarda po jednym użyciu. O, przepięknie.
Mam nadzieję, że skusicie się na te produkty, naprawdę, bo są warte swojej ceny. Cena około dwudziestu kilku złotych. Ja kupiłam je w Rossmannie. Dziękuję Wam serdecznie za spędzony ze mną czas i do kolejnego spotkania. Pa, pa!